Teraz chciałbym wytłumaczyć funkcję bind cols. Ona nie jest dostępna w R, należy ją uzyskać do niej dostęp poprzez pakiet dplyr. Do czego ona służy? Do łączenia kolumn. Otóż, jak mamy dwa data frame'y na przykład i chcemy je połączyć kolumnami, czyli jakby położyć obok siebie i kolumny ich połączyć. Czyli jak mamy coś takiego, mamy jeden data frame, <laughs> o, i mamy drugi data frame. I co robi ten nasz bind cols? Po prostu łączy kolumnami te nasze data frame'y, czyli robi coś takiego. Tak więc mamy jeden data frame. I jak on wygląda? Mamy drugi data frame. To dla uproszczenia z jedną kolumną. A jak wygląda ich połączenie? Jeden obok drugiego. To nie było trudne, mam nadzieję, że zrozumiałeś tę lekcję.